Witamy serdecznie na naszym kanale Farma Buchmila i dzisiaj będziemy co robić, Magda?
Przycinać kopytka. Kozom.
Znaczy będziemy... Aha, bo ja myślałem, że w kuchni będziemy robić kopytka. <laughs> Nie, żartuję.
Ja nie robię.
Dobra, jak chcecie zobaczyć, jak się przycina kozą kopytka, to zostańcie z nami.
Raciczki.
Raciczki. Co ciekawe, mamy we wsi osoby, które, które mają do czynienia, miały do czynienia gdzieś w przeszłości z owcami, z kozami, z przycinaniem właśnie racic, z jak to się nazywa, obcinaniem wełny, czyli z przycinaniem wełny, a nie ma na takiego fachowego słownictwa, nie ma chyba.
Tak, z przycinaniem wełny.
No, z przycinaniem wełny i wyobraźcie sobie, że nawet te osoby tutaj od nas ze wsi były w kadrze narodowej, jeździły po świecie i uczestniczyły w zawodach strzyżenia, strzyżenia owiec, <laughs> tego słowa szukałem, strzyżenia owiec.
Owiec.
No i teraz czekamy właśnie na naszego znajomego Radka, który, który przyjdzie z tatą, o, jadą i będą pielęgnować raciczki.
Ja jadę. Na miejscu nie zmienił się.
O, dzień dobry! O, to jest ekspert.
Co on, co on tu nosi?
Witam serdecznie.
Zdjęcia robi.
Kamera, cześć! Włączone, śmiało. Zocha, przechodzisz czy nie?
I co tu jest?
No.
No, uważaj, żebyś nie potknąć.
Dosądzimy, nie?
O, właśnie.
Ale kurde te.
Dobra.
To chyba...
Oj.
O, tak lepiej.
Bo on nie odskakuje.
Wycięte tu do, do żywego, tu pod skosem, a tu równo, żeby one chodziły na krawędzi, nie, nie całym kopytkiem.
Aha, okej.
Zdrowe mają kopytka, tylko trzeba podocinać, nie?
A niezdrowe to jakby wyglądały?
No ale Galare, galaretka.
Aha.
A.
To już kopyto chore, jak tutaj jest, tu jakaś galaretka jest coś, nie? To już jest kopyto chore.
Hej. Ale też choroby są podobno od
No pewnie, że tak, no
Są, są.
tego, jak się nie dba o to.
oczywiście, no bo to słuchaj, no to jest...
Tu jest czerwone, ona już sobie odcisnęła to i to już
No.
To nie jest, że to jest jej ten, tylko jest jej odcisk.
zarosło, bo, bo ona, ona na tym chodziła i tu uciskała już ją.
Aha.
No. A to jest żywe, to można do tego dociąć, nie? I
Czyli takie czarne to, to, to grzyb takie.
to, to już jest żywe, nie?
No.
A no właśnie, to czerwone co było, to już właśnie jest odciśnięte, nie?
Tak.
I to już ją boli, nie? Bo to...
No.
No ale trzeba. To jest miękkie?
Nie, nie, takie miękkie to nie jest, nie?
No ale trochę tutaj czuć jakby, jak taka chrząstka.
To by, to by było miękkie, jakby doszło całkiem do żywego, nie?
No.
Ale to jest, to jest normalna ta, tak u nas skóra, nie? A
Tak.
No, no, jak paznokieć.
no.
Chodź tam. Nie bój się tych... Wypijcie się buty. Przestań, Zosia.
Tak powinna wyglądać.
Niby prosta rzecz, nie? A jednak...
No nie, no to trzeba mieć e, taki, wiesz, zgrabnie to trzeba robić, nie? Żeby nie męczyć tych zwierząt, nie?
Dokładnie.
To tak jak ze strzyżeniem, no można ostrzyc, no ale jedną na dzień, nie? <laughs>
Jedną?
No, <laughs> taki początkujący, nie?
Jaki ty rekord miałeś, tata?
U, ja, ja miałem rekord chyba, nie, nie, chyba o, około dwieście.
Tych sznugów? dwieście ponad, nie? dwieście. Ale tych małych. Około dwieście było.
dwieście owiec
W ciągu dnia.
Tak.
dziennie ostrzyc.
Tak.
To jest wyzwanie.
Od, od ósmej, przeważnie od ósmej do, do godziny piątej, szóstej.
Challenge. Aha. Nieźle. A na tych zawodach w Anglii to na którym miejscu? Tak tam jakieś miejsca były, czy jak to tam wygląda?
Tak, tak, dwudzieste pierwsze.
No a ile tam było tych, tych?
O, z całego świata było y, osiemdziesiąt, ponad osiemdziesiąt osób.
Ło, no to niezły wynik. No to jest nic tylko na olimpiadę po prostu.
Tak.
Ale tam wtedy Polak jakiś ten Chruścicki.
Był przede mną.
Ale też niedużo chyba, nie?
O, tak, chyba dwudziesty był chyba, a ja za nim byłem.
Super.
A tam to już byli, my to żeśmy pojechali tak, nas traktowali jako murzynów.
A czemu?
No, Pol-, oni nie wiedzieli, co to znaczy Polska, gdzie Polska leży, co to jest za kraj Polska.
To ładna promocja.
Ładna promocja.
O.
Ale tam rząd co?
To były osiemdziesiąte piąte lata.
Prym, prym wiedli Nowo, Now, Nowozelandczycy chyba, nie?
Tak.
Australijczycy.
Nowozelandczycy.
No Nowa Zelandia, Australia, nie? Tam mają, nadal mają tam tych,
No, a... I
Tak.
tych
no to...
Tam mają masowe, tam, tam y, nie ma żadnych,
prezydentów.
Bo to chodziło o to, żeby obciąć na czas owce, tak?
żeby, żeby, żeby ich, co? Na czas.
Na czas.
Na czas. Żeby jakieś ekipy, dobra, no, żeby jakieś ekipy
Tak?
Nie bój się.
jeździły, strzygły owce czy coś. Nie. Tam, tam jest normalna e, hala.
A patrz, jeszcze idzie tak jak szła. No co?
Mają takiego pracownika po prostu.
H, nie, nie. To jest taka hala potężna i tam jak strzyżenie owiec jest, to owce spędzają do kupy, nie?
No.
I jest tam ileś tysięcy, z dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt tysięcy owiec, nie?
No.
I strzygacze, kto chce, to i strzygacz, jak chce zarobić, to idzie jako pracownik, umie strzyc, idzie na stanowisko i strzyże.
Idzie. A.
Znudziło mu się, zostawia, zarobił tyle i tyle i no i, i następny coś i tak.
Hodowcy liczą.
I cały czas tam
No, no, no.
Cały czas jest praca, nie?
strzygą.
Cały czas.
No, cały czas praca. No, no.
Cały czas jest robota.
Tak, jest tyle owiec to. Przez cały sezon cięcie, cały czas.
Ale ten, a ten na tych zawodach czas jaki tam był najlepszy? Czy no jak w granicach, ty, ty jaki miałeś czas, jaki był najlepszy, pamiętasz?
Ja miałem niecałą minutę, pięćdziesiąt coś sekund, a najlepszy czas był na yy, dwóch, dw, dwóch strzygaczy strzygło na zmianę w ciągu trzydzieści sztuk, w ciągu siedemnastu sekund, tych minut, coś
No, no.
Minut.
takiego było.
No, no, aha.
trzydzieści sztuk, siedemnaście minut.
No, te, no także to, to już, no, no ale tam strzygacz wchodził taki, który już jest tego, to on miał dwie maszynki, prawo, lewo i on zmęczył, zmęczył się, Tomczyk przekłada to, jechał tom, później ciach, jedzie następną, lewą, lewą, prawą ręką zasuwali tam jak.
<laughs> Ja cię. Niesamowite. Na dwie maszynki jechał. No. I ta odpoczywa. Niesamowite.
No.
No fajnie. Dziękuję. I dlaczego one mają takie uszy?
No właśnie, nie wiem.
Dlatego, że to jest mieszanka. E, nie, nie.
Zasłaniają się pewnie gdzieś.
A dlaczego słoń ma duże uszy?
Chłodzi się.
Chłodzi się. A one też się chłodzą, bo to jest rasa ciepło, tam z ciepłych krajów, nie?
A, i to jest do chłodzenia.
Tak, i to jest do chłodzenia. I tak samo one mają tego garba na nosie.
Przepływ krwi taki jest, no.
I one, bo mają po prostu bardzo duży tutaj, e, e, bardzo mocne ukrwienie mają tej nasady i to pozwala im też e, się chłodzić, nie?
No, no.
Czyli Magda, mamy zrobione.
Tak.
Robota zrobiona. Znaczy my nie robiliśmy, tylko patrzyliśmy, więc nauka. Mam nadzieję, że też nauka dobra dla Was. E, czyli tak dwa razy, raz do roku to tak minimum e, trzeba przycinać te raciczki i owcom, i kozom. E, no tyle no. Będziemy teraz następnym razem my chyba zrobimy, co?
Nie, no jeszcze raz przejedzie chyba.
Jeszcze raz przyjedę, dobra, jeszcze raz popatrzymy.
Do całej reszty i...
Raz, no, dobra. Oczywiście zachęcamy do subskrybowania i lajkowania naszego kanału Farma Buchmila. No i życzymy miłego dnia.